Pela to dziewczyna taka jak ja czy ty, nerd, który trwoni swój czas i pieniądze na gierki z ładnymi postaciami. I chyba dlatego na początku nie chciałam nią grać. Po prostu bałam się przyznać, że widzę w niej swoje własne odbicie. Ale skoro już się z tym uporałam i stawiłam czoła prawdzie, czas ją zbudować. A uwierzcie mi, naprawdę warto. Pela to jedna z tych postaci, które pomimo tego, że są czterogwiazdkowe, gra się do samiutkiego końca, do endgame'u. I zanim przejdziemy dalej, przypominam, że nie tylko nagrywam poradniki na YouTube'a, ale również streamuję na Twitchu i link do streama, jak i do moich pozostałych social mediów znajdziecie w opisie pod tym filmem. Pela ma element Ice, czyli lód, a jej ścieżka to Nihility. Postaci z tej grupy charakteryzują się tym, że nakładają różnego rodzaju debuffy na przeciwników, a Pela wpisuje się w tę grupę, obniżając defa wrogów. I oczywiście zwiększa w ten sposób damage zadawany przez naszych DPS-ów, czyli jest po prostu supportem, jako że jej osobiste obrażenia nie są aż tak wysokie. Basic Attack zadaje Ice Damage jednemu wrogowi i zależny jest od ataku Peli. Skill zdejmuje jednego buffa z przeciwnika i zadaje mu Ice Damage równie zależny od całkowitego ataku Peli. I to, co musicie o tym skillu wiedzieć, to to, że on naprawdę zdejmuje bardzo dużo różnych buffów z przeciwników. Oczywiście nie jest w stanie zdjąć każdego buffa. Jednak to, co moim zdaniem jest bardzo ważne, to to, że potrafi zdjąć z przeciwnika jego ożywienie się, to co mamy na przykład w mobach na lowfu. Jak wiecie, niektóre moby, jeśli one się odżywią, natomiast Pela potrafi zdjąć tego buffa i przeciwnik po prostu pada od razu i się nie ożywia. I jak widzicie, przy tym skillu nie ma też żadnej informacji, czy to o bazowej, czy to o stałej szansie, jaką macie, żeby tego buffa zdjąć z przeciwnika, więc przyjmujemy za pewniak, że każde użycie zdejmuje buffa z przeciwnika, o ile, tak jak powiedziałam wcześniej, ten buff będzie zdejmowalny. Na ulcie Pela atakuje wszystkich wrogów, zadając im obrażenia Ice. Oprócz tego ma 100% podstawowej szansy na nałożenie efektu Expose na wszystkich wrogów. Jeżeli przeciwnik ma na sobie ten efekt, to jego def jest zredukowany na dwie tury. I tu jeszcze wyjaśnię, o co chodzi z tą bazową szansą na nałożenie efektu. Musicie wiedzieć, że 100% nie gwarantuje wam, że za każdym razem taki efekt nałożycie. Wynika to z tego, że wrogowie mogą mieć buffy, które zredukują waszą szansę i w rzeczywistości będzie ona mniejsza. Ale oczywiście to nie jest tak, że jesteśmy zdani na łaskę czy niełaskę mobów, wystarczy, że podniesiecie swoją bazową szansę. I od tego macie statystykę, która nazywa się Effect Hit Rate i jeżeli w nią inwestujecie, to właśnie w ten sposób zwiększacie szansę. Jeżeli macie bazowa szansa na nałożenie jakiegoś efektu, to znaczy, że ten efekt hit rate na nią wpływa, a podnosicie to za pomocą reliktów czy na przykład stożków. Tak więc w przypadku Peli ta statystyka ma duże znaczenie, ale powiemy o tym sobie więcej w sekcji relikty. Talent Peli mówi o tym, że jeżeli przeciwnik dostanie debuffa po ataku Peli, odzyska ona w ten sposób energię i talent ten może być aktywowany raz na atak. Technika Peli powoduje to, że natychmiastowo atakuje ona wroga. Od razu po rozpoczęciu walki Pela zadaje ice damage losowemu przeciwnikowi i ma 100% podstawowej szansy na obniżenie defa wszystkich przeciwników o 20% na dwie tury. I mamy jeszcze trzy pasywy, aka bonusowe umiejętności. Pierwszy powoduje to, że Pela zadaje o Obrażeń więcej wrogom, którzy mają na sobie debuffy. Drugi pasyw natomiast powoduje to, że jeżeli Pela znajduje się na polu, wszyscy z party mają zwiększony efekt hit rate o 10%. Natomiast ostatni, trzeci pasyw powoduje to, że użycie skilla do zdjęcia buffa zwiększa damage następnego ataku o 20%. Jeżeli chodzi o kolejność, to wszystkie skille Peli są równie ważne, tak samo wszystkie umiejętności dodatkowe również proponuję odblokować, natomiast najważniejszy jest ult i na nim powinniście się skupić, później talent, a na końcu skill. I później oczywiście base attack. Tak naprawdę Pela już na E0 jest bardzo wartościową jednostką, jednak na przestrzeni gry będziecie zgarniać do niej kolejne Eidolony, więc warto pomówić sobie o tym, co robią. E1 to kolejny boost do ładowania energii, bo jak wiecie, na Peli jej ult jest bardzo ważny, więc wszystko, co nam ładuje energię, się przyda. I właśnie ten Eidolon powoduje to, że po pokonaniu przeciwnika Pela regeneruje 5 energii. E2 mówi o tym, że użycie skilla do zdjęcia buffa zwiększa speed o 10% na dwie tury. E3 zwiększa level skilla o 2, a bazowy atak o 1. E4 z kolei zachęca do grania Ice Mono Teamem, ponieważ mówi o tym, że jeżeli skill jest użyty, istnieje 100% podstawowej szansy, że zredukuje odporność na lód, czyli Ice, o 12% na dwie tury. Jeżeli Pela jest jedynym Ice elementem w waszej drużynie, to nie jest aż takie wartościowe, jednak ten Eidolon bardzo mocno zyskuje, jeżeli, tak jak powiedziałam wcześniej, gracie w Mono Ice Teamie i wtedy więcej niż jedna postać, zwłaszcza wasz main DPS, z tego Eidolonu będzie w stanie skorzystać. E5 zwiększy level ulta o 2 i level talentu również o 2. E6 mówi o tym, że jeżeli Pela atakuje przeciwnika, który ma już na sobie debuffy, zadaje dodatkowy Ice Damage, który równa się 40% atakowi Peli. Pela jest postacią, której zadaniem nie jest robienie dużych obrażeń, bo te dość trudno z niej wyciągnąć, tylko obniżenie defa przeciwnika i przez to zwiększanie obrażeń DPS-ów w teamie. W związku z tym nie fiksujcie się za bardzo na jej secie i statach i swoje zasoby poświęćcie na budowanie postaci, które faktycznie zadają damage. Ale oczywiście powiemy sobie o tym, co na Pele jest najlepsze. Setem numer 1 będzie ten pod Winda. Tak, to nie jest żart. Chociaż pasywka za dwie części jest całkowicie bezużyteczna, to bardzo dużą wartość ma za to czteroczęściowy set. Po użyciu ulta kolejna akcja zostaje przyspieszona o 25%, dzięki czemu Pela może atakować i debuffować częściej. Innym setem będzie czteroczęściowy muszkieter, który zwiększy wam atak i speeda. Dodatkowo jego farmienie często dzieje się przypadkiem, bo na przykład leci z bossów. I jest to też dość uniwersalny set, ponieważ pasuje bardzo wielu postaciom, zwłaszcza to, że można łączyć go z innymi setami, ponieważ na dwóch częściach daje atak, co w większości przypadków jest bardzo przydatne. Chociaż tak jak powiedziałam wcześniej, nie skupiajcie się na tym za bardzo, zwłaszcza jeżeli macie inne postaci do zbudowania. Jako że nagrywam ten poradnik jako pierwszy i od premiery minęło półtora miesiąca, to jest duża szansa, że właśnie jesteście na początku swojej przygody i naprawdę macie na co wydawać energię w tej grze. I jak w większości grach, tak i tutaj możecie sięgnąć po dwuczęściowe kombinacje. Czy to atak, tak jak powiedziałam wcześniej, czy to Ice czy Break Effect. Na pewno w przyszłości pojawią się kolejne sety i możliwe, że któryś z nich idealnie nada się na Pelę. Co do ornamentów też macie kilka opcji. Najlepszą z nich będzie set pod efekt hit rate, ponieważ tego Pela chce mieć jak najwięcej, aby mieć pewność lub prawie pewność, że nałoży efekt na przeciwnika. Drugą opcją będzie set pod HP. Jednak nie dlatego, że daje HP, ale dlatego, że jeśli macie odpowiedniego speeda, to boostujecie atak sojuszników. I co ważniejsze, efekt z tego setu może się stakować, jeżeli w party macie jeszcze kogoś z tym zestawem. I ostatnią opcją będzie zestaw pod atak, który po prostu zwiększy wam atak. I oczywiście staty. Na kurtce szukacie efekt hit rate'a, od biedy może to być crit, na butach speeda, ewentualnie atak, natomiast kula tak naprawdę cokolwiek byście tutaj chcieli włożyć, jednak najlepiej sprawdzi się ice, ewentualnie atak. Natomiast na lince szukacie Energy Regeneration Rate'a. W substatach głównie efekt hit rate, speed, atak i crit. Pamiętajcie po prostu o tym, że im więcej efekt hit rate'a, tym lepiej. Jeżeli chodzi o broń, aka stożek, to na chwilę obecną nie mamy aż takiego wyboru, ale dla Peli coś w tym wszystkim się znajdzie. Zacznijmy od stożków pięciogwiazdkowych i weźmy sobie na warsztat sygnaturkę Silver Wolf. Sprawdzi się ona na Peli bardzo dobrze. Nie tylko zwiększa efekt hit rate, ale również powoduje to, że po użyciu basic ataku skilla lub ulta jest 100% podstawowej szansy na nałożenie specjalnego efektu na losowego przeciwnika. Efekt ten powoduje, że przez jedną turę otrzymywane przez niego obrażenia będą zwiększone. Natomiast broń Welta, pięciogwiazdkowa, też nie będzie zła, bo zwiększa zarówno damage przeciwko wrogom z debuffami, jak i podnosi atak po użyciu skilla. Jednak procentowe podniesienie efekt hit rate'a tego skilla w przypadku Peli nie ma sensu, ponieważ tak jak wam tłumaczyłam, ten skill zawsze zdejmuje buffa i wartość procentowa niczego tutaj nie zmieni. Tak więc jeżeli macie tę broń, to na Peli możecie z niej skorzystać, jednak nie jest ona aż tak bardzo wartościowa i na pewno nie polecam specjalnie brać ją ze sklepu, czy próbować ją zdobyć, żeby używać jej na Peli. Mamy za to bardzo dobre stożki czterogwiazdkowe, zwłaszcza darmowa karta z eventu Silver Wolf, który odbył się w pierwszej połowie patcha 1.1. Zwiększa efekt hit rate'a o 40%, możemy patrzeć na maksymalną wartość, ponieważ prawie każdy po evencie mają na S5 oraz ułatwia ładowanie energii, ponieważ jeżeli Pela zaatakuje przeciwnika, który ma zredukowanego defa, to odzyskuje 8 energii. Karta z luką też jest bardzo dobra, ponieważ obniża defa przeciwników, zwłaszcza jeżeli macie ją na wyższym S. Jeżeli chodzi o stożek Sampo, to on również się sprawdzi na Peli, zwiększa efekt hit rate'a, czyli coś, czego jak wiecie potrzebujemy, jednak zwiększenie obrażeń w czasie na Peli nie ma żadnego znaczenia. Na chwilę obecną przejściowo nada się w sumie prawie każdy stożek, nawet tak jak widzicie Void trzygwiazdkowy również się sprawdzi na Peli, jednak docelowo radziłabym zmienić na któryś z tych wcześniej wymienionych. Pelę tak naprawdę możecie włożyć do prawie każdego teamu, zależnie po prostu od tego, jakich żywiołów potrzebujecie w danej walce. I jako że jest ona supportem, to nie wokół niej budujecie teamy, bo to ona ma boostować main DPS-a. Dobrze jest więc połączyć ją z kimś, kto ma zadawać damage, na przykład ścieżka Hunt, Erudition czy Destruction. Do tego możecie dołożyć Harmony, czyli buffera, oraz kogoś do ratowania wam tyłka, czyli Preservation albo Abundance. Sama na chwilę obecną gram ją w teamie z Bailu, Tingyun i Dan Hengiem i bardzo dobrze ta czwórka mi się zgrywa. I tak jak wspominałam wcześniej, istnieje jeszcze Mono Ice Team, gdzie dokładacie jeszcze March i na przykład Janeczka, którego tak jak widzicie ja nie mam, więc zastąpiłam go Hertą. Czwarte miejsce natomiast pozostaje do waszej dyspozycji. Warto wtedy sięgnąć po kogoś, kto będzie miał żywioł odpowiadający słabościom przeciwników, z którym akurat będziecie tym teamem się mierzyć. Pela początkowo przeze mnie niedoceniana, teraz stała się jedną z moich docelowych postaci i cieszę się, bardzo, bardzo się cieszę, że w końcu się przełamałam i zaczęłam ją budować i nią grać, bo naprawdę mojemu teamowi daje bardzo dużo. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach pod tym filmem, czy gracie Pelę, jeżeli tak, to w jakich teamach i czy również widzicie w niej odbicie samych siebie, tak jak to miało miejsce w moim przypadku. Pamiętajcie, żeby sprawdzić moje pozostałe social media. Wszystkie linki znajdują się w opisie pod tym filmem. Dajcie koniecznie suba oraz łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a my widzimy się w kolejnym. Na razie, pa!
覚悟するんや。光とルンが光れば、もう私は恋に落ちるの。